We didn't have an organizer
Nie mieliśmy organizatora, który byłby w stanie wnieść odpowiednią wartość do kalendarza Pucharu Świata.
on a level that could bring value in the calendar. Of course, I, we could go in some places, but all the options that we had were somehow not adding the value of a pre-Olympic uh, competition.
Oczywiście mogliśmy zorganizować konkursy w niektórych miejscach, ale wszystkie opcje, które wchodziły w rachubę, nie były wystarczająco dobre. Nie gwarantowałyby jakości na miarę próby przedolimpijskiej.
And this is one, one part of the story.
I to jest jedna kwestia.
The second part is that uh, we realized last year that the season was extremely long.
Druga jest następująca. W poprzednim roku zdaliśmy sobie sprawę z tego, że sezon jest ekstremalnie długi.
Uh, I will never forget uh, Planica, where for a combination of factors, we had more falls uh, than what we had in the full season.
Nigdy nie zapomnę rywalizacji w Planicy, gdzie z różnych powodów mieliśmy więcej upadków niż we wszystkich wcześniejszych konkursach.
And uh, we need also to, to understand that uh, our athletes are not machines.
Musieliśmy zrozumieć, że zawodnicy nie są maszynami.
And this is absolutely the reason why uh, a break after the four hill tournament this year can be a good step.
To właśnie z tego powodu zdecydowaliśmy się na przerwę po turnieju czterech skoczni. To krok w dobrą stronę, bo turniej jest przecież ekstremalnie wymagający dla skoczków.
The four hill uh, tournament is extremely demanding for the athletes.
Ponadto presja ze strony mediów jest olbrzymia.
Is, uh, the, the media pressure is extremely high.
Można powiedzieć, że trzykrotnie większa niż podczas standardowych konkursów.
Uh, I, I, you can say that is three times bigger than a normal worker.
Przerwa była zatem konieczna.
So a break after that uh, is, uh, is, is important. Uh, some of the athletes, they have, they have also family.
Zawodnicy też mają przecież rodziny.
It's also important that, uh, of course, is their job, but they need also uh, to protect uh, their own family.
Skoki to ich praca, ale muszą chronić najbliższych. W tym sezonie skorzystaliśmy z możliwości ustanowienia dwóch przerw w kalendarzu.
And, uh, and uh, this year we want really to, to take the opportunity to have two breaks.
Jednej po turnieju czterech skoczni, drugiej przed Mistrzostwami Świata.
One will be in that weekend, one will be immediately after the World Championship, but before the World Championship, sorry.
Zawodnicy otrzymają możliwość odpoczynku, a co za tym idzie, będą mieć szansę na lepsze występy w dalszej części sezonu.
<laughs> And this will be the opportunity for the athletes to rest and better perform in the rest of the season.